Jesteś nowicjuszem w świecie kasyn online i nie wiesz, od jakiego slotu zacząć? Wybraliśmy najlepsze opcje na start. Sloty o prostych zasadach, wysokim R T P i dużych bonusach. W tym filmie dowiesz się o Joker Stoker, klasyczny slot z IceCasino, siedemset siedemdziesiąt siedem Hot Burning Wins, prawdziwa klasyka od Slottica Crown Coins, królewski slot od VulkanVegas, Sweet Bonanza tysiąc, eksplozja cukierków w G G Bet. Wszystkie linki do tych kasyn znajdziesz w opisie pod filmem. Oglądaj do końca, aby znaleźć idealny slot dla siebie. IceCasino, Joker Stoker, płonąca pasja i wielkie wygrane. Jeśli szukasz slotu, który łączy klasykę z nowoczesnymi mechanizmami bonusowymi, Joker Stoker od Endorfina będzie idealnym wyborem. To gra dla tych, którzy kochają tradycyjne automaty owocowe, ale chcą jeszcze większych szans na wygrane, co sprawia, że ten slot jest wyjątkowy. pięć bębnów, cztery rzędy i czterdzieści linii wypłat. Więcej szans na wygrywające kombinacje. Wild Joker rozciąga się na cały bęben, zwiększając szanse na wygraną. Scatter, gwiazda, uruchamia respiny, które mogą prowadzić do jeszcze większych wygranych. Maksymalna wygrana dziesięć tysięcy razy stawki. R T P dziewięćdziesiąt sześć i siedem setnych procent, co jest dobrym wynikiem dla stabilnej gry. Pasuje zarówno do nowicjuszy, jak i doświadczonych graczy dzięki średniej zmienności. Styl wizualny i atmosfera gry Joker Stoker to prawdziwa feeria ognia i owocu. Wszystkie symbole, od wiśni po winogrona, są otoczone żywymi animacjami, co sprawia, że każde obroty są jeszcze bardziej ekscytujące. A gdy pojawia się Joker, bębny dosłownie płoną, sygnalizując potencjalną wielką wygraną. Efekty dźwiękowe są dynamiczne, dodające adrenaliny i poczucia prawdziwego kasyna. Jak grać w Joker Stoker? Wild Joker zastępuje wszystkie symbole, oprócz scatter, i rozciąga się na cały bęben podczas respinu. Scatter, gwiazda, uruchamia bonusowe respiny. Im więcej symboli scatter, tym więcej dodatkowych obrotów. Funkcje bonusowe, które zwiększają wygrane. Strategie dla Joker Stoker: graj na średnich stawkach. Dzięki średniej zmienności ten slot jest odpowiedni do długich sesji gier. Wykorzystuj respiny na maksa. Każdy scatter może być początkiem wielkiej serii wygranych. Znajdź swoją strategię. Graj w wersję demo, aby zapoznać się z mechaniką i opracować własne podejście. Dostępność i gra mobilna. Gra w Joker Stoker jest dostępna na wszystkich urządzeniach, komputerach, smartfonach i tabletach. Slot jest zoptymalizowany pod kątem gry mobilnej, więc możesz cieszyć się ogniem pasji wszędzie. Slottica siedemset siedemdziesiąt siedem Hot Burning Wins. Klasyka w nowym wydaniu. Jeśli lubisz tradycyjne automaty, ale szukasz większego dreszczyku emocji i dużych wygranych, siedemset siedemdziesiąt siedem Hot Burning Wins będzie świetnym wyborem. To slot łączący oldschoolowy styl z nowoczesnymi mechanikami, zapewniając graczom prostą, ale niezwykle wciągającą rozgrywkę. Co sprawia, że siedemset siedemdziesiąt siedem Hot Burning Wins jest tak popularny? Trzy bębny i pięć linii wypłat. Klasyka w czystej postaci. Stałe linie. Nie musisz wybierać liczby aktywnych linii, po prostu graj i wygrywaj. R T P dziewięćdziesiąt sześć i czterdzieści siedem setnych procent. Jeden z najkorzystniejszych wskaźników wśród klasycznych slotów. Wysoka zmienność, idealna dla tych, którzy kochają duże wygrane, choć rzadziej. Maksymalna wygrana do siedmiuset pięćdziesięciu razy stawki. siedemset siedemdziesiąt siedem Hot Burning Wins. Idealny wybór dla tych, którzy cenią klasyczne automaty, duże wygrane i prostotę gry.
Jeśli chcesz poczuć prawdziwy dreszczyk emocji i spróbować szczęścia, ten automat stanie się Twoim ulubionym. Ale to nie wszystko. Następny slot w naszym rankingu jest jeszcze bardziej ekscytujący i kolorowy. Gotowi na kontynuację? No to ruszamy dalej. VulkanVegas, Crown Coins, królewski slot od VulkanVegas. Jeśli marzysz o luksusie, blasku złota i dużych wygranych, Crown Coins to slot, który da Ci poczucie prawdziwego bogactwa. Ta gra jest idealna zarówno dla nowicjuszy, jak i dla doświadczonych graczy, ponieważ ma prostą rozgrywkę, duże mnożniki i oszałamiające bonusy. Dlaczego Crown Coins to jeden z najlepszych slotów VulkanVegas? Klasyczny proces gry pięć na trzy, pięć bębnów i trzy rzędy, które są dobrze znane wszystkim miłośnikom automatów. Wysoki R T P dziewięćdziesiąt sześć i trzy dziesiąte procent oznacza, że gra zwraca większość stawek graczom. czterdzieści linii wypłat. Więcej szans na wygraną. Progresywne mnożniki, im więcej wygranych z rzędu, tym wyższe współczynniki. Funkcja Hold and Win, specjalna gra bonusowa, która może przynieść Ci jackpot. Maksymalna wygrana do pięciu tysięcy razy stawki. Tematyka i grafika Crown Coins. Crown Coins przenosi Cię w atmosferę prawdziwego królewskiego kasyna. Wszystko tu błyszczy złotem, diamentami i królewskimi symbolami. Gra jest utrzymana w klasycznym stylu, ale z nowoczesną animacją trójwymiarową, która dodaje luksusowego efektu. Ścieżka dźwiękowa sprawia wrażenie, jakbyś znajdował się w elitarnym kasynie w Las Vegas, a każdy obrót bębnów to krok w stronę królewskiego jackpota. Jak grać w Crown Coins? Gra ma przejrzysty proces rozgrywki, co sprawia, że jest doskonałym wyborem dla nowicjuszy. Wybierz stawkę od zera i dwudziestu setnych do stu monet. Zakładaj bębny i zbieraj wygrywające kombinacje. Jeśli wypadnie sześć lub więcej monet, aktywuje się tryb bonusowy Hold and Win. W trakcie gry bonusowej monety pozostają na miejscu, a ty otrzymujesz trzy darmowe respiny. Jak wygrać więcej? Złote monety. Główny symbol bonusowy. Im więcej ich na bębnach, tym wyższa wygrana. Dzikie symbole, wild, zastępują dowolny inny symbol, aby stworzyć wygrywającą kombinację. Scatter. Jeśli wypadną trzy lub więcej symboli, otrzymujesz darmowe spiny. Bonusowe możliwości Crown Coins, Hold and Win. Główna cecha slotu. Gdy na bębnach pojawi się sześć lub więcej monet, aktywuje się tryb bonusowy, w którym monety są przypięte na ekranie. Otrzymujesz trzy ponowne obroty. Jeśli pojawi się kolejna moneta, respiny zostaną odnowione. Jeśli wypełnisz wszystkie bębny monetami, wygrasz mega jackpot. Progresywne mnożniki. Każda kolejna wygrana zwiększa mnożnik. Jeśli wygrane są ciągłe, zysk rośnie kilkakrotnie. Graj na smartfonie lub komputerze. Crown Coins doskonale dostosowuje się do wszystkich urządzeń. Możesz grać na komputerze, smartfonie lub tablecie. Gra działa płynnie i bez opóźnień. Funkcje wersji mobilnej. Auto odtwarzanie dla szybkiej rozgrywki. Intuicyjny interfejs. Jakość grafiki H D. Dlaczego warto spróbować Crown Coins? Prosta rozgrywka. Idealna nawet dla nowicjuszy. Wysoki R T P dziewięćdziesiąt sześć i trzy dziesiąte procent. Duże szanse na wygraną. Hojne gry bonusowe Hold i Win. Luksusowy design i prawdziwa atmosfera kasyna. Maksymalna wygrana do pięciu tysięcy razy stawki. Jeśli chcesz poczuć się jak król kasyna i spróbować szczęścia w prawdziwym V I P slocie, Crown Coins to doskonały wybór. G G Bet, Sweet Bonanza tysiąc. Słodka eksplozja wygranych. Jeśli lubisz jasne, dynamiczne automaty z kaskadowymi wygranymi i dużymi mnożnikami, Sweet Bonanza tysiąc to idealny wybór. Ten slot od Pragmatic Play jest znany z hojnymi bonusami, kaskadowymi kombinacjami i unikalnym mnożnikiem do tysiąc razy, który może pomnożyć twoją wygraną wielokrotnie. Dlaczego Sweet Bonanza tysiąc to najlepszy wybór w G G Bet? Kaskadowe bębny. Po wygranej symbole znikają, a na ich miejsce spadają nowe, tworząc dodatkowe kombinacje.
Wysoki R T P dziewięćdziesiąt sześć i pięć dziesiątych procent, świetne szanse na wygraną. Symbole z mnożnikami do tysiąca razy. Możliwość zwiększenia wygranej o setki razy. Darmowe spiny z bombami mnożnikami zwiększają wypłaty w rundzie bonusowej. Maksymalna wygrana do dwudziestu jeden tysięcy stu siedemdziesięciu pięciu razy stawki. Bonusowe możliwości Sweet Bonanza, tysiąc darmowe spiny z słodkimi bombami. Trzy lub więcej symboli scatter uruchamia dziesięć darmowych obrotów. Cukierkowe bomby mnożniki od dwóch do tysiąca razy. Podsumowanie, jaki slot wybrać? Joker Stoker, Ice Casino, klasyczny owocowy slot z symbolami Wild i respinami. siedemset siedemdziesiąt siedem Hot Burning Wins, Slottica, maksymalnie prosty slot dla tych, którzy lubią klasyczne automaty. Crown Coins, VulkanVegas, slot z progresywnym jackpotem i bonusowymi funkcjami Hold and Spin. Sweet Bonanza, tysiąc, G G Bet, dynamiczny slot z mnożnikami do tysiąc razy i mechaniką lawinową. Chcesz spróbować tych slotów? Link do kasyna znajduje się w opisie pod filmem. Który slot podoba Ci się najbardziej? Napisz w komentarzach. Polub film i subskrybuj, aby nie przegapić kolejnych recenzji kasyn i automatów. Do zobaczenia w świecie wielkich wygranych.